Drogie samouczki, dziś technikalia. Na pierwszy ogień sznur zasilający, przewód zasilający, kabel. Tu widzimy szlifierkę oscylacyjną Boscha, amatorską. Poznajemy to po zielonym kolorze korpusu. W wersji idealnej. Sznur przyłączeniowy zaczynający się od wtyczki. Przewód jest zatopiony we wtyczce, w plastiku wtyczki. Jest to bardzo, bardzo giętka konstrukcja, spełniająca wszystkie normy, pasująca do każdego gniazdka. Sznur jest przewody, żyły prowadzące prąd, przewodzące prąd są zatopione w plastiku albo w gumie i przewód ten wchodzi do korpusu maszyny przez coś, co nazywamy odgiętką. Zabezpiecza ona przed gwałtownym łamaniem przewodu na krawędzi korpusu. Jak powiedziałem, jest to sytuacja idealna. Mamy wszystko. Odgiętkę, przewód absolutnie nieuszkodzony, przewód w ogóle nieuszkodzony i wtyczka absolutnie nieuszkodzona. Wszystko jest w doskonałym stanie. Nie zawsze tak bywa. Codziennością warsztatów jest trochę inny widok, a także codziennością samouczka, który może posiadać narzędzie nowe, używane, a czasem nabyte drogą dziedziczenia. To wszystkie narzędzia są tutaj używane, kupione przeze mnie lub pozostawione przez klientów warsztatu i nigdy nie odebrane. Tu przykład maszyny używanej, widzieliście już ją poprzednio. I tu jak widać sytuacja już jest trochę inna. Wtyczka dorobiona samodzielnie. Zwracam uwagę na wywiercony otwór pod kołki uziemiające. No, w przypadku naszych maszyn uziemienie jest potrzebne, choć niekonieczne, dlatego że wszystkie maszyny są w drugiej klasie ochronności i nie ma tu możliwości bezpośredniego porażenia. Chyba że dostanie się woda w czasie pracy, ale są to bardzo rzadkie przypadki. Więc spójrzcie, wtyczka już została wymieniona. Jest to umiejętność, którą każdy samouczek musi posiadać. Widać było, że naprawa była przeprowadzona w polu. W polu dlatego, że został zrobiony otwór pod kołek uziemiający. Wtyczka nie odpowiada dokładnie warunkom bezpieczeństwa. Jak widać, przewód jest krótki.
Przewód jest krótki, czyli był skracany. Ale zostały zachowane wszystkie warunki bezpieczeństwa. Została zachowana odgiętka, została zachowana odciążka, o której przed chwilą nie powiedziałem. Dlaczego? Dlatego, że po pierwsze nie chciałem rozbierać szlifierki, po drugie będzie to jeden z wiodących dzisiaj tematów. Odciążka jest mianowicie bardzo ważnym elementem, mimo tego, że jest bardzo niepozorna, jest bardzo ważnym elementem maszyny i jej przyłączenia do sieci zasilającej. Jak sama nazwa wskazuje, odciąża przewody zasilające, które zawsze są w kolorze niebieskim, brązowym, od bezpośrednich obciążeń płynących z szarpania przewodu, ewentualnego potknięcia się kogoś o przewód i w ogóle nawet od ciężarów samego przewodu. Dlatego pamiętajcie o tym. Może nie być odgiętki, może być kombinowana wtyczka, ale odciążka musi być, ponieważ każde szarpnięcie może spowodować wyrwanie przewodów z ich gniazd, zetknięcie się ich, w efekcie spięcie lub gdy przewód wysunie się z korpusu maszyny, będąc pod napięciem, może porazić Was, dotykając odsłoniętych części ciała. Dlatego, co by się nie działo, odciążka musi być. To jest przykład odciążki zintegrowanej od razu z łącznikiem. A tutaj już w wersji bardzo weterańskiej jest odciążka, która nie jest zintegrowana z łącznikiem, jest blaszana, ale jest. Nawet w momencie, gdy odciążka zginie, należy się postarać, aby ją znaleźć lub dać coś w zamian, choćby kawałeczek blachy. Maszyna, w której nie ma odciążki, nie nadaje się do pracy. Po prostu nie nadaje się do pracy. Niech ona się kręci, niech ona wierci, ale pracować nią się nie powinno. Przewód. Ciąg dalszy. Typowe uszkodzenie. Typowym uszkodzeniem przewodu jest, widzimy to, co widzimy na obrazku. Mianowicie po długiej i szczęśliwej pracy, mimo wszystko wyłamała się, została wyłamana, wyrwana wtyczka. To, co tutaj widzimy, jest polowym zabezpieczeniem, dopuszczalnym wtedy, kiedy jesteśmy naprawdę gdzieś, gdzie nie jesteśmy w stanie sobie poradzić z tym uszkodzeniem. Natomiast natychmiast po przybyciu do bazy lub mając wolny czas, wolną chwilę, powinniśmy zaradzić temu przez wymianę wtyczki. Trzeba dodać, że tego typu uszkodzenie powoduje błyskawiczne połamanie, rozerwanie żył przewodzących. Żył przewodzących. I praca maszyny staje się przerywana, niepewna, ale nie i dlatego jest to tak, i dlatego jest tak ważne, żeby tą wtyczkę po prostu usunąć. Wiadomo, ideałem byłoby wymiana całego przewodu na oryginalny, piękny, wspaniały, ale tak nie jest. Cóż należy zrobić? Należy wymienić wtyczkę. Każdy samouczek powinien mieć ze sobą w swoim przyborniku wtyczkę, zapasową wtyczkę, najlepiej z kołkiem uziemiającym. Budowa wtyczki jest prosta, rozbiórka również i nie powinna nastręczyć jakichkolwiek kłopotów. A więc wymieńmy wtyczkę. Przecinamy kabel, upewniając się, że nie jesteśmy w jakikolwiek sposób połączeni ze źródłem prądu. Ruchem od siebie lekko nacinamy osłonę żył przewodzących. Dlaczego ruchem od siebie? Wiadomo, żeby się nie pociął. I wyciągamy je na żądaną długość. Tak wyglądają. Możemy je w celu sprawdzenia pociągnąć. Jeżeli gdzieś przewód jest połamany, tak że żyły są poprzerywane, to wtedy to badanie da nam odpowiedni efekt. Po prostu wyrwiemy Z osłonki przerwany kabel. Nic się temu nie oprze. Jeżeli to nie zachodzi, możemy uznać, że nasz przewód jest sprawny. Ten wystający sznur konopny powoduje to, że wypełnia osłonkę. Powoduje też to, że żyły wobec siebie mogą się przesuwać, pracować. Jak widać, są na wszelki też wypadek pokryte talkiem, umożliwiającym swobodną pracę przy zginaniu przewodu. Możemy go odciąć. Możemy go odciąć, żeby nam nie przeszkadzał. Tak samo ruchem od siebie. Otwarcie wtyczki. Otwarcie wtyczki jest proste. Następuje w ten sposób. Odgina się ten język. Odpada odgiętka i dostajemy się do samej wtyczki. Odciążka, kołki zasilające, kołek uziemiający. Cóż robimy pierwsze? Nakładamy odgiętkę na kabel, na sznur przewodzący, po to, żeby jej nie zapomnieć, żeby spełniła swoją rolę. Następnie wypychamy kołki zasilające i luzujemy śruby. Jak widzicie, używam tu różnych narzędzi. Zakładam milcząco, że jesteście w ich posiadaniu. O tych narzędziach powiemy sobie trochę później. Luzujemy śrubę. Nigdy nie robimy tego do samego końca, tak żeby rozkręcić ten układ. Tego, że te śruby bardzo łatwo giną. I jesteśmy w miejscowości na D. Tak to wygląda. To samo robimy z drugą.
Rozkręcamy. Luzujemy. Następnie zdejmujemy osłonę z przewodów zasilających. Robimy to za pomocą noża na stole. Delikatnie nacinamy i ściągamy. Następnie skręcamy biegnące w niej żyłki przewodu miedzianego albo miedziowanego. Skręcamy. I teraz uwaga, popatrzcie. Gdy będziemy zakręcać, to kręcenie następuje zgodnie z ruchem wskazówek zegara. Co się dzieje? Gdy włożymy żyłę przewodu, o tak, w ten sposób. Każdy obrót, tak, w ten sposób, lekko dociskamy. Każdy obrót będzie nam ten przewód wciągał. Nie będzie pozwalał się wysuwać, a docisk też będzie powodował wciągnięcie przewodu. Jak widać, fragment ten kołka, do którego przymocowujemy przewód, ma kształt korytka. W jakim celu? A w takim. Zaciskamy go kombinerkami. Tak. Chwytamy nakrętkę od spodu. Wymaga, dla początkujących może nie będzie to aż takie proste, ale raz, drugi, trzeci będzie fajnie. Dokręcamy.
Jak widzicie, zamknięcie korytka pomogło. Pamiętając o tym, w którą stronę obraca się śruba, nie uzyskaliśmy mocne połączenie. Przewód został wciągnięty. Możemy jeszcze poprawić ustawienie nakrętki delikatnie. Zacisnąć dodatkowo korytko jeszcze. Naprawa polowa trwa. Tak samo trzeba pamiętać tu. Wsunąć, zacisnąć korytko, złapać od spodu nakrętkę w ten sposób i przykręcić. Trzyma się, trzyma się. W warunkach polowych absolutnie dopuszczalne. Co następnie? Następnie poluzowujemy odciążkę. Wykręcamy ją. Wykręcamy. Tak. Na tyle, żeby nie wypadła. Patrzcie, na tyle, żeby nie wypadła, ale można było ją wyciągnąć i obrócić. Następnie stylem dowolnym wkładamy nasze kołki. Tak. I kolejny. Śrubokręty dopychamy do samego końca, tak, nie zważając na protesty publiczności. Następnie podkładamy pod odciążkę przewód razem z jego izolacją i zaciskamy, nie zapominając o odgiętce.
Tak to wygląda. Po zaciśnięciu przewodu odgiętką i odciążką tak to wygląda. Składamy wtyczkę. Tu jest kołek, elastyczny kołek, który zablokuje nam pokrywę wtyczki. Trzeba spojrzeć zawsze, żeby miał wolną drogę, czyli rozsunąć przewody. O, tak. Nie bać się, przewody są giętkie. Jeśli tyle przeżyły, to przeżyją jeszcze trochę. I po sprawdzeniu, czy ta śruba na przykład nie jest luźna. Dokręceniu. Sprawdzeniu, czy wszystko mamy. Odciążka, odgiętka, przewody, wszystko jest włożone. Nakładamy pokrywę. W momencie, gdy języczek zaskoczy do góry, języczek kołka zaskoczy do góry, sprawa jest załatwiona. Zmontowaliśmy nową wtyczkę. Tak to wygląda w warunkach polowych. Ideałem jest oczywiście możliwość wymiany całego przewodu zasilającego na nowy, oryginalny, ponieważ wiadomo, co nowe i oryginalne jest najlepsze, ale jeżeli nie możemy, nie ma się co kłopotać. Wtyczka, wtyczka, krótka, krótka naprawa i pracujemy dalej. Dziękuję.